Cześć, to ja Brylu i witam was w kolejnym odcinku z Lola. Tym razem nietypowy odcinek, gdyż jak już widzicie, jest coś nie tak. Jest to moja pierwsza gra z nowego trybu, który został wprowadzony bodajże dziś rano. Czy ten tryb nazywa się Jeden za wszystkich, czy coś takiego. Mniejsza z tym. No i jak widzicie, polega to na tym, że jedna drużyna bierze 5 takich samych postaci, druga drużyna bierze 5 takich samych postaci. Mam nadzieję, że będzie rzeźnia i będzie śmiesznie. 5 Katarin na 5 Ezreali, Lilów, no tych takich. Rzadko spotykana rzecz. Ja tu nawet jedna Katarina ma skórkę, dzwoneczek Katarina. Tu mamy cybernetycznego Ezreala, ohoho. Ludzie są bogaci. Mówią, że jest kryzys. No i nie mamy jednego gracza. Mam nadzieję, że wróci. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nawet nie wiem, na jakiej mapie to będzie w ogóle rozgrywane. Po prostu wszedłem na Lola, patrzę się, o, jest nowy tryb, no to pasuje zagrać w niego. I podzielić się wrażeniami z wami. Co jest? Okej. Okej. Jest. Wow, wow, co to ma być? Jak to wygląda, ludzi? Summoner. <laughs> Okej. Nie mam bladego pojęcia, co by tu rozkminić. Z butów nie będę zaczynał, a zresztą zobaczymy.
Witaj w Summoner's Rift.
Można też tak.
Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów w niepewności.
Dobra, to sobie pójdę na topa. Zresztą tu raczej będzie grane chyba 2-1-2.
Przywoływacz się rozłączył.
Nie wiem, czy taka Katarina by sobie dała radę w dżungli. <laughs>
30 sekund do pojawienia się stworów.
Dwie katy
To mi się podoba.
stoją w miejscu. Ja tylko jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało w teamfightach. Jak dwie katy się... Sorry, inaczej. 5 Katarin się wpieprzy na 5 Ezrealów.
I nie mam pojęcia, jak to będzie funkcjonować. No na pewno będzie śmiesznie.
Pojawiły się stwory.
Stwory się pojawiły, no. Can I mid? Nie wiem, tu... No tu chociaż tu będzie... Kata na midzie będzie... Powinna przynajmniej być najbardziej wyfarmiona. Bo wątpię, żeby tu któraś robiła za jakiegoś supporta.
Jestem tego pewna.
No. Ez. Łap. Okej, to... O! Kurde, klony dwa na mnie wyskoczyły. To jest szumpnięcie. O, ale jaka tu będzie rzeźnia. Ludzie. No to ja jestem w dupie. O, już byś chciał.
Nie ma odwrotu.
Ej, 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 co to ma być? Katawczy. No farmą tu się nie popiszę. W ogóle jak ja przeżyję, to będzie dobrze.
Nigdy nie postępuję. To intrygujące.
Kurwa, pomóżcie mi tu, ludzie. Wow, co to było? FPS-y mi spadają.
Pierwsza krew.
Boże. Kosmici. Co tu się stało? To jest niepojęte.
Pora na kłopoty.
Okej, no ja jestem w dupie. Ale dobra, będzie fajnie w lejcie. Takie 5 katarin wpieprzą się w jedno miejsce i wszystkie naraz walną ulty. No to
Zatańczmy.
będzie zajebiste. Pod warunkiem, że ja do tego lejta przeżyję.
Dlaczego? Bo tak.
Zajebałem, ale
Do rzeczy.
to akurat... No problem jest grać na dwa kloniaki i to samemu. Wow, ho, ho.
Nie ma odwrotu.
Jak to bije?
Spróbujemy się zamienić.
Sojusznik pokonany.
Jasobinken. I go bot and you go top.
Przeciwnik pokonany.
To mi się podoba.
Może się chłop zamieni? Wypierdalaj. Ode mnie, bryndzo. Okej, dobra.
To intrygujące.
Przywoływacz wrócił do gry.
Wow, ho, ho.
Zostałeś pokonany.
Okej. Zjebałem znowu. Wow. Idź, idź, idź w cholerę, zabijaj tam.
Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów w niepewności.
Ja sobie będę na bocie radził z tą drugą. Mam 6 last hitów, no. I nie ma topa.
Jestem tego pewna.
Zniszczono twoją wieżę.
Tu gold to powinni pozabijać.
Pora na kłopoty.
No ja bym się tam wbił, aczkolwiek nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Tu jest jeden, tu jest Żyd jeden. Haha, kij ci w warda. Kurwa!
Do rzeczy.
Ty spelu.
Przeciwnik pokonany.
No jakby ten chłop się trochę wcześniej obudził, byśmy tam mieli dwa trupy, ale no przykro.
Nigdy nie postępuję fair. Czyżbym czuła?
O fuck!
Zostałeś pokonany.
Ale zajebałem znowu. Nie, sorry, nie wincie mnie za to, że gram jak gówno. Chociaż wiem, że tak gram, ale bodajże drugi raz gram Katariną. A w ogóle to jest dla mnie nowość grać coś takiego.
Tylko głupcy się wahają.
Damy radę. Nasza złota Katarina tu gdzieś powinna zabijać. O, tego się boję. To będzie straszne, jak te 5 Ezreali puści te banany swoje z ulta i...
Dlaczego?
A jak tu ich buildy? No i widać, że jeden idzie pod AP, drugi idzie pod... nie wiem co.
To mi się podoba.
Jej, trzech idzie chyba prawdopodobnie pod AD. No to będzie taka sieka.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Dobra, tu go nie było. Ty się szumpaj na tego chłopa.
Pora na kłopoty.
Tu go nie ma. Łap. O, fuck.
Przyjemność.
Przeciwnik pokonany. Zostałeś pokonany.
Co tu było?
Sojusznik pokonany.
Ale hardy. Pierdol dostaliśmy. <laughs>
Nie ma odwrotu.
Dobra, ktoś mi coś spami. Powiedzmy, że to na razie zignoruję.
Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów w niepewności.
4, 7. Dlaczego Katarina, która była awkiem przez 5 minut, nadrobiła mi level?
To intrygujące.
Mój level. Niedobrze. To coś ma ósmy, szósty. Aha, bo to z mida ma. Dobra. Trochę tak pierdolę głupoty, ale to...
Jestem tego pewna.
Wybaczcie. Ej, no, fuck. Chciałem pomóc. Nie stykło, ale jest ult. Jest ult, jest impreza. A ten troll...
Krew dla Noxus.
Walniemy sobie warda, bo jeszcze, tak szczerze mówiąc, nie za bardzo ogarniam te nowe itemy, które wprowadzili.
Niech poleje się krew.
I will be first on bot. Wow.
Tylko głupcy się wahają.
Do rzeczy.
Ała. To był prawdopodobnie APS. A tu jest martwy S.
Przeciwnik pokonany.
Nigdy nie postępuję źle.
Udało ci się zabić wroga.
Haha, jaki piękny gang. On się tego nie spodziewał. A ja go wyczułem i w tym dobrym momencie w niego wjebałem. Dobrze, że ulta nie użyłem, bo to by było w ogóle śmiech na sali.
Dlaczego? Bo tak.
Gdzie by tu iść? Idę na bota. Katarina przybywa, która? Jest ich za dużo. Nie no, fajnie to wygląda. <laughs> Ogólnie zajebiście. No, to dobry ty.
Zostałeś pokonany.
No, giń, ścierwo.
Udało ci się zabić wroga.
No i zajebiście.
Dwa trupy na koncie wroga.
Tak się gra Katariną.
Seryjny zabójca.
Szkoda, że się musiałem poświęcić.
Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów w niepewności.
Ten puszuje chamsko.
Przeciwnik pokonany.
Oho, widzę, że odrabiamy.
Sojusznik pokonany.
Ładnie, jest zajebiście. Ten S jest AP. No to widzę dwóch AP, dwóch, trzech AD.
To intrygujące.
Sojusznik pokonany.
Naprawdę? Naprawdę ona tam stała. Dobra, tak na hardcora idziemy solo. Co tam?
Nigdy nie postępuję źle.
O fuck, chodź tu.
Do rzeczy.
Przeciwnik pokonany.
No i zabijaj.
Dwa trupy.
No. Szkoda, że mi nic nie zostawiła, ale dobra.
Zostałeś pokonany.
O, ja doszę. No, fail roku. Po prostu zajebałem jak dzik w sosnę.
Przeciwnik pokonany.
Dwie maseczki kupić, ale dobra. Jakby co nikt nie widział.
Pora na kłopoty.
Idziemy sobie zrobić golemy, co tam. Jeszcze muszę się przejść po dżungli na tego nowego stworka zobaczyć. O, dobra Katarina.
Sojusznik pokonany.
Nie, nic tam do niej nie mam, bo ja jestem 2-6. Fiduję najbardziej z całego teamu, ale tak się wpieprzać pod Eza, jeszcze pod tower.
Jestem tego pewna. Nie ma odwrotu.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy na koncie wroga.
Kurde. Dobra. No i rzuć tym głupim sztyletem w niego. No nie, nie. Goldzie. Co za gold. Znowu brakło. Na ile razy go jeszcze tak będzie siekła? Tu na topie. Sytuacja wyrównana. O kurwa. Moja farma.
Sojusznik pokonany.
Moja farma nie istnieje.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, gdzieś tu pasuje iść, zabić.
To mi się podoba. Zatańczmy.
Ty, szalone Ezu.
Krew dla nocy.
Ale ulty, ho, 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 panie. Ulty na 102.
Poleje się krew.
Zostaw!
Udało ci się zabić wroga.
No. Już myślałem, że będzie stylował.
Tylko głupcy się wahają. Dlaczego? Bo tak.
Za 10 sekund jest ult.
Sojusznik pokonany.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Dobra, 3 ulty.
Koniec serii.
Kto go zabił? Dwie strony, dwie strony, panowie.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
No i zajebiście. Jakaś kata... Oj, oj, oj!
Do rzeczy.
Zostałeś pokonany.
Ale to zjebałem.
Seryjny zabójca.
Okej. No ładnie, żeśmy to nadrobili. Lady jest nasz. Na topie ktoś tu się Lexus. Ten Lexus ma 10 level. Więcej farmy niż ja. Mimo że nie było go pół gry. No ale siedzi se sam na topie.
Nie ma odwrotu.
Nikt go nie chce. Nikt mu nie chce pomóc. Dobra, idziemy do dżungli.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No, zabijaj go. Nie wiem, tu coś... Lichbane. Ez.
Żadnej litości.
I teraz mamy coś nowego. Taką uber niespodziankę. Widmo. Wielki potwór. Potężny potwór, który dysponuje silnymi atakami. Nie wiem, zbyt dużego oporu to nie stawia.
Koniec serii.
Bić też jakoś kosmicznie nie napierdala.
Pora na głowę.
Sojusznik pokonany.
Sojuszników mi pokonali. Ohoho. Ja jestem gotowy do ulta.
To intrygujące.
Drugi level ulta.
Nie mam sobie równych.
Seryjny zabójca.
Co ja zrobiłem? O fuck!
Zniszczono twoją wieżę.
To mi się podoba.
Co ja zrobiłem? Wyłączyłem ulta w momencie, gdy go włączyłem.
Udało ci się zabić wroga.
Ale jeszcze zabiłem. Sytuacja była do dupy, bo tu był jeden, tu był jeden i tu też był jeden.
Zostałeś pokonany.
I w ogóle tam ich było milion takich samych Ezreali, którzy się chamsko patrzyli na mnie.
Przeciwnik pokonany.
Więc spanikowałem, wbiłem się w tego jednego ciecia i go zabiłem. Ale troll so hard.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
No, no. Zakoksił.
Sojusznik pokonany.
Jestem tego pewna.
A ten co tu robi?
No i ten Ezreal ginie.
Przeciwnik pokonany.
Hardo ginie. Idziemy sobie topa przepchnąć, trochę farmy nadrobić.
Przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów w niepewności.
Ludzie mnie zjedzą za te 45 farmy w 20 minucie.
Zatańczmy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Idziemy jeszcze raz na to widmo, czy kipieron. No. Dobre W. W moim wykonaniu. Taki W to tylko u mnie. Hardy push na midzie, to idziemy. Oho!
Bo tak.
Czuję się jak w Gwiezdnych Wojnach. Ten to jak Heavy Trooper wygląda. A reszta to jak Gunganie.
Udało ci się zabić wroga.
A, byłyby dwa trupy.
Zostałeś pokonany.
Dlaczego wcześniej czegoś takiego nie moi teammates nie zrobili?
Przeciwnik pokonany.
No i teraz chłopia, żeś utopił teraz nadzieję.
Dwa trupy na koncie wroga. Przeciwnik pokonany.
No, tu taka ukryta. Oj!
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jak tak wszedł. Tak urwał. Naprawdę?
Egzekucja. Przeciwnik pokonany.
Wilki? No serio? Dobra, pchamy dalej. Powiem tak. Ten tryb mi się bardzo podoba.
Nigdy nie postępuję.
Będzie takie oderwanie się od rzeczywistości, od grania rankedów i takich nudnych meczy. No na pewno to wprowadza coś nowego, tak samo jak Aram. Jak go wprowadzili, to też ludzie zaczęli grać.
Pora na kłopoty.
Udało ci się zabić wroga.
Będą dwa trupy?
Miecz ostrzy.
Dwa trupy.
Poleje się krew.
Trzy trupy.
Ale zajebałem! Chyba se chłopie i jaja robisz.
Jestem tego pewna.
Ja nigdy nie ginę.
Sojusznik pokonany.
Pikuś!
Pan Pikuś. No i co, proszę państwa? Wyrównałem staty, a oni się poddali.
Zwycięstwo! Tak. Okej, ja wam na dziś dziękuję. Zachęcam do komentowania i subskrybowania mojego kanału. Jeśli mecz wam się podobał, może niekoniecznie moja gra, ale ogólnie mecz, to dajcie łapkę w górę i tyle. Jeśli ktoś by był chętny, to możemy pograć w LoLa. Chętni pisać w komentarzach. No i cześć!